Burmistrz Krosna Odrzańskiego Marek Cebula serdecznie zaprasza do udziału w drugiej edycji plebiscytu pod nazwą Krośnieńskie Nagrody Sportowe Probusy dwa tysiące czternaście, które przyznane będą wyróżniającym się zawodnikom, trenerom, drużynom oraz mecenasom sportu z terenu gminy Krosno Odrzańskie. Nominacje i nagrody mają na celu uhonorowanie pracy oraz wysiłku za wybitne wyniki sportowe, które wpływają na promocję zarówno zdrowego trybu życia, jak i naszego regionu.
My doszliśmy do wniosku, że najlepiej jest przestać stosować tylko taką y, wspieranie osób, które są najsłabiej uposażone w gminie i, i, i są najsłabsze społecznie. Trzeba inwestować w tych, którzy są najzdolniejsi i najlepsi. Stąd też pomysł na to, by ustanowić nie tylko stypendia naukowe w gminie Krosno Odrzańskiej, stypendia sportowe, ale też wyróżnić tych, którzy w sporcie osiągają najlepsze wyniki.
Uprawnionymi do zgłaszania kandydatur są prezesi, zarządy stowarzyszeń i klubów sportowych, dyrektorzy placówek i jednostek oświatowych, a także instytucje oraz zakłady pracy. Nagrody zostaną przyznane w siedmiu kategoriach: sportowe odkrycie, najlepszy sportowiec, najlepszy trener, najlepsza drużyna, mecenas sportu, najlepszy sportowiec niepełnosprawny i nagroda Fair Play.
Ta nagroda jest takim bardzo ważnym wyróżnieniem, bo pokazaliśmy sobie, pokazaliśmy, jak można się długo starać i taką nagrodę dostać.
Warunkiem udziału w konkursie jest złożenie wniosku w zamkniętej kopercie z dopiskiem zgłoszenie do konkursu Krośnieńskie Nagrody Sportowe Probusy dwa tysiące czternaście w Biurze Obsługi Interesanta Urzędu Miasta w Krośnie Odrzańskim lub drogą pocztową do dnia trzydziestego września dwa tysiące czternastego roku. O zachowaniu terminu złożenia wniosku decyduje data wpływu do Urzędu Miasta. Laureaci, których wyłoni kapituła konkursu powołana przez burmistrza Krosna Odrzańskiego, otrzymają statuetki Probusy dwa tysiące czternaście, a nominowanym zostaną wręczone dyplomy.
Chcemy uhonorować tych, którzy mają dzisiaj w sporcie naprawdę coś do powiedzenia, a są to wyniki, przypomnę, na miarę i europejską, i światową, i ogólnopolską. Już nie mówię o województwie. I chyba warto pokazać tym ludziom, że jeśli wy promujecie swoją postawą gminę Krosno Odrzańskie, to gmina Krosno Odrzańskie też będzie doceniała to, co robicie dla nas.
Ubiegłoroczna i zarazem pierwsza edycja Probusów cieszyła się dużym zainteresowaniem. Podobnym cieszy się także sport w naszej gminie. W różnych dyscyplinach i w różnych przedsięwzięciach biorą udział nie tylko dzieci i młodzież, ale także nauczyciele, działacze oraz samorządowcy z burmistrzem na czele.
Ja już nie jestem w wieku sportowym za bardzo, bardziej robię to dla rekreacji i dla zdrowia, ale oczywiście zawsze działania prosportowe były mi bliskie i uważam, że to dobry sposób między innymi też na życie, ale też i na wychowanie dzieci i młodzieży. Stąd też wszystkie przedsięwzięcia związane z rozwojem sportu, zwłaszcza, zwłaszcza tego sportu masowego, będą mi bardzo bliskie i będę je wspierał na wszelkie możliwe sposoby.
Uhonorowanie nagrodzonych nastąpi podczas uroczystej Gali Mistrzów Sportu, która odbędzie się w dniu dziewiątego października w hali sportowo-widowiskowej Ośrodka Sportu i Rekreacji w Krośnie Odrzańskim.